O zachowaniach seksualnych ludzi wiemy już dosyć dużo. Jak zaimponować partnerce? Możemy zabrać ją na wystawną kolację, możemy o nią walczyć albo odśpiewać serenadę pod jej oknem. Ale czy nasze zachowania są aż tak wyjątkowe? Modraszki, żeby przekupić swoje partnerki, przynoszą im tłuste i smaczne owady. Bataliony walczą o wybranki na arenach, a strzyżyki czy słowiki wyśpiewują niesamowicie piękne i skomplikowane pieśni. A jak wygląda to w świecie roślin? O tym opowie Państwu więcej dr Marcin Zych na spotkaniu, które odbędzie się 13 lutego o godzinie 18 w Ogrodzie Botanicznym Uniwersytetu Warszawskiego.